Ania, mam do Ciebie parę pytań. Klasa czy obciach?
Lecimy.
Kupowanie pamiątek typu magnesy z każdej podróży.
Teraz obciach.
O kurczę.
Kiedyś klasa.
Operacje plastyczne.
Klasa. Nie mogę powiedzieć, że obciach, bo robiłam nos.
Podróż tylko po to, żeby zrobić zdjęcie do social mediów.
Obciach.
Tatuaż z imieniem męża.
Teraz obciach. Kiedyś klasa, bo jak byłam młoda, zrobiłam sobie imię chłopaka na ręce, ale usunęłam.
Kebab po imprezie.
Klasa.
Latanie tylko z bagażem podręcznym.
Klasa.
Publikowanie każdego posiłku z podróży na Instagramie.
Jak powiem, że obciach, to wyjdę na hipokrytkę, więc klasa.
Sardynia jako stałe miejsce do życia.
Klasa.
A Azja?
Też klasa.
Kupowanie biletów last minute.
Obciach w mojej sytuacji, bo tego nie lubię.
I ostatnie, udział w reality show.
Zależy w jakim. Klasa albo obciach. Zależy, jakie reality show.